Cześć, cześć, dzień dobry. Dzisiaj w troszeczkę innym wydaniu niż z reguły, bo taka sopę z umytą głową. Zapraszam Cię dzisiaj na spędzenie tego dnia ze mną. Mamy sobotni poranek i dzisiaj w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, pokażę Wam moją nową zabawkę, którą pokazywałam Wam ostatnio w haulu, tą szczotkę termiczną do włosów, także dzisiaj będę robiła sobie włosy właśnie na tą szczotkę termiczną. Pokażę też Wam już zakupy, bo wiadomo, bardzo wielkimi krokami zbliża, zbliżają się nasze wakacje. Ja z dużą przyjemnością czytam Wasze strzały, kiedy zapytałam Was w ostatnim vlogu, gdzie wybieramy się, żebyście strzelały, także bardzo fajnie się to czyta. Bardzo ciekawym zjawiskiem jest to, że najczęściej pojawia się ta Turcja jednak i Egipt. Ja jeszcze będę Was trzymała w niepewności. Zapraszam Was żeby do śledzenia na Instagramie, bo pewnie tam e, jako w pierwszym miejscu tam powiem, gdzie, że tak powiem, jesteśmy. Także dalej zachęcam Was do obstawiania tego, gdzie, e, gdzie się wybieramy. E, no i tak jak mówię, zbliża się już, zbliżają się te już wakacje, ta wycieczka i e, zaczynają się też, wiecie, zakupy związane z tym, dokupowanie czegoś. Mi już przyszło kilka zamówień, to Wam pokażę. Wczoraj też byłam na małych zakupach i myślę, że jeszcze dziś też właśnie pojedziemy na zakupy, dlatego y, zabiorę Was ze sobą. A teraz jest, tak jak mówiłam, poranek, no taka wiecie, godzina dziesiąta. Adrian zaraz będzie przygotowywał dla nas śniadanie jak co sobota. Później się trochę właśnie poogarniamy i pokażę Wam wtedy te zakupy. Dobra, ja mam tak, włosy już wysuszone, takie. Ja mam takie no puszące się włosy, wysokoporowate i nie wyciągałam ich jakoś, wiecie, tak na szczotkę, dlatego że dzisiaj będziemy używać właśnie tej szczotki termicznej. Jak ona sobie poradzi w ogóle właśnie z takim puchem. Szczególnie mam te górne warstwy i tą taką bardzo, bardzo spuszoną. Te są troszkę mniej spuszone. No dobra, ale zanim to, to chyba zacznę od zrobienia swoich rzęs.
Potem ubrałem się.
Okej. I u mnie w ogóle film dotyczący rzęs macie osobny, rzęsy bondingowe na moim kanale. Jak sobie wpiszecie czy wyszukacie rzęsy bondingowe, ja tam Wam podaję wszelkie nazwy rzęs, kleju, co używam i tak dalej, i tak dalej. Bo pod ostatnim filmem, gdzie było przyspieszenie, było potem dużo pytań właśnie o rzęsy, a taki film z rzęsami jest już na moim kanale. Także ja zacznę od rzęs i przechodzimy potem do włosów. Dobra, rzęsy już zrobiłam. Nałożyłam sobie też hennę na brwi. I teraz tak, ma, y, urządzenie. Po prostu sobie włączam. I ono sobie tutaj teraz będzie pikało, aż się nagrzeje.
Nie będę ich jakoś specjalnie rozdzielała też na sekcje, bo trochę chcę, żeby tej objętości mi zostało. Ale w ogóle co się z tą stroną stało? Tu coś się strasznego stało. Ta nawet nie jest taka. Tą chyba mniej jakoś opracowałam tą szczotką. Także od tej części sobie zacznijmy, bo zobaczcie, tutaj jestem Hagridem, Hermioną trochę. Wiecie, o co chodzi, nie? E, zacznę Wam też w międzyczasie może już pokazywać, jak gdyby co na razie kupiłam, bo to jeszcze nie jest wszystko. E, uwielbiam w ogóle zapach tych kosmetyków po opalaniu z ziai. No pachną przebosko, to jest taki zapach wakacji dla mnie. Pięknie, także taki żel chłodzący zabieramy ze sobą. Tutaj to po prostu kupiłam y, z Isany. Ten żel to jest do mycia twarzy, o, zapikało, czyli gotowe. Żel do mycia twarzy z kwasami. Ja nie wiem, czy będę go do twarzy używała, czy raczej właśnie do ciała, bo jeżeli macie krostki tutaj na ramionach, czy truskawkowe nogi, to fajnie właśnie takie coś może się Wam sprawdzić. Używanie takich właśnie kwasów. I też, też z Isany, to jest mój ulubiony, słuchajcie, żel, na który, to jest nie, to jest kremowy olejek pod prysznic, na który się po prostu golę. Nie podrażnia, nie pozostawia właśnie czerwonych kropek, także ja bardzo serdecznie ten właśnie polecam do golenia się. Z Isana Med. Ja w ogóle powiem Wam, że dużo używam tej Isany Med, yy, żel pod prysznic, też właśnie z tego. I tu macie ten właśnie komfort, że to od razu podwijamy sobie końce. No ładnie ogarnął. Tutaj nie ma, akurat w tej wersji, którą mam, nie mam regulacji temperatury i tak naprawdę to nawet nie wiem, nie przeczytałam, jaka jest tutaj temperatura, ale ja termoochrony użyłam. Czyli tu macie tak, szczotkę, prostownicę i lokówkę, że tak powiem, w jednym. Ja sobie pomyślałam, że to może być fajne urządzenie właśnie do wzięcia na wakacje, żeby sobie ułożyć włosy po umyciu. Bo nie będę na pewno brała całego tego mojego zestawu szczotek, żeby sobie je tam modelować. Wiecie o, wiecie o co chodzi? Będę korzystała raczej tam z suszarki hotelowej. Dobra, zrobimy sobie po prostu tą stronę. Aha, ja w ogóle swoją szczotkę y, kupiłam na Allegro, ona kosztowała około sześćdziesiąt złotych. Także nie jest to jakiś tam duży też wydatek. Ja mam firma K and K Professional. Jak wpiszecie sobie szczotka termiczna, to powinno, szczągła, a jeszcze jak dodacie właśnie okrągła szczotka termiczna, to powinno Wam to znaleźć.
Dobra. I teraz tak, tak wygląda ta strona, a tak wygląda tak. Ta. No myślę, że spoko. Te dam tu na tą stronę już, te na tą. Teraz sobie troszkę tak przytrzymam te końce. Grzywkę nie będę robiła, bo grzywkę mi się spoko akurat ułożyła na szczotkę, jak suszyłam. No i oczywiście ja wywijam do, na podspód, ale można sobie wywinąć może tą stronę teraz, górę wywinę w drugą stronę, bo właściwie tu też może powinnam. Kabel jest też dość długi. Dobra, a tą resztę już chyba dam pod spód. O, chyba wolę, żeby to, chociaż nie wiem, zaraz zobaczymy. Czy to wolę w tą stronę, czy w tą? Może w tą, może do tyłu. Te górne pasma. Mhm. Myślę, że ja jestem zadowolona, powiem Wam, bo cały czas jeszcze nie utraciłam gdzieś tam tej swojej objętości. Przez to, że nie robiłam tak może sekcjami pasmo po pasmie, wtedy byłyby one bardziej takie uklapnięte. A właśnie fajnie, ja lubię mieć nie proste, tylko takie wywinięte na końcach, nie? I dlatego moja prostownica akurat mi tak nie wywijała. Zresztą ja już ogólnie bardzo długo też prostownicy nie używam. Tego też pewnie nie będę używała często. Ale na wakacje myślę, że mi się przyda. Ułatwi mi to i przyspieszy wystylizowanie włosów. No dobra, teraz wyglądam śmiesznie, no bo mam hennę na brwiach. Ale jest to ogólnie szybki temat, nie? Także tak wygląda moja szczotka. Ja sobie jeszcze tylko trochę tył poprawię i zaraz do Was wrócę. Dobra, zmyłam brwi, włosy gotowe. Możemy teraz przejść do reszty haulu. Ja jeszcze w Rossmannie tylko te chusteczki kupuję. To są takie chusteczki, które gdzieś tam leżą tutaj na toaletce, jak się maluję. I może najpierw pokażę Wam takie nieduże moje zamówienie z Sinsaya. To przede wszystkim pozamawiałam chłopakom piżamy. To jest dla Aleksa, właśnie na krótki, bo Alan to już chyba nie miał wcale.
Oczywiście to są piżamki bawełniane. To jest dla Aleksa piżamka. Tutaj ja sobie taką bluzeczkę zamówiłam też yy, bawełnianą, taką Barbie. Bardziej chodziło mi tutaj o kolor. Myślę, że fajnie będzie do jakichś jasnych jeansów czy beżowych w ogóle spodni. Z tyłu ma taki nadruk. Taką lalkę właśnie Barbie. Coś tu jest nawet napisane. Mhm. Te rzeczy mogę Wam podlinkować, jeżeli będziecie ciekawe, to będą linki na dole w opisie. I ja sobie jeszcze wzięłam, dzisiaj jeszcze jedziemy do Sinsaya, także może jeszcze coś tam jak kupię, to Wam pokażę. Taki zwykły bawełniany, ale taki trochę grubszy t-shirt czarny z takimi tutaj przeszyciami i dwie piżamy dla Alana na krótki. Pierwsza to jest taka na sto pięćdziesiąt dwa, taka granato-, granatowa, nie, właściwie taka, no może granatowa niebieska. E, druga piżama jest czarna, też w takim rockowym stylu. I tu są spodenki do tego. Także to są zakupy z Sinsay. Teraz zakupy w Pepco, co jeszcze wczoraj dokupiłam, to tak dla Alana, ale nie, w sumie nie wiem, na początku chciałam takie dłuższe, to są takie do pływania spodenki, ale jak on je założył, to one mu tak sięgają do kolan, że no nie wiem, no ale już i tak w nich zostaje, bo już nawet on oderwał sobie tutaj metkę. Także to takie do pływania w Pepco. Ja sobie taki zwykły po prostu t-shirt beżowy na guziczki. Zestaw skarpetek krótkich, takich po prostu jasnych, szarych. Zestaw dwóch takich podkoszulek na ramionczka dla Aleksa. One fajnie się sprawdzą, jak zakładają oni te komplety, że spodenki i koszule, i ja wtedy im na przykład rozpinam koszulę i właśnie pod spodem mają takie białe t-shirty i takie materiałowe czarne, to nie są czarne, to jest taki ciemny grafit, prawie czarny. Spodenki dla Aleksa i spodenki w ogóle dla Aleksa w rozmiarze sto cztery wzięłam, dlatego że on jest tutaj szczuplutki. Nawet mogłabym mu szczerze wziąć jeszcze mniejsze, bo tak o bez związywania to one byłyby na niego po prostu za duże. Także to jest to. A teraz pokażę Wam jeszcze, co mi już przyszło z Sheina. To jeszcze nie jest wszystko, co ja sobie pozamawiałam na wakacje z Sheina. Sukienkę taką, bardzo kolorową. Ona na żywo, o taka, tu jest bardziej teraz złapało jej kolory. No tu niestety nie jest to żadna bawełna, jest to niestety tylko poliester.
Taka z bufkami. No typowo taka wakacyjna, nie? Ja wiecie też, że ja lubię kolor. I kostium kąpielowy. Czerwony. Biustonosz. Taki, ja lubię tutaj, żeby mi tutaj, wiecie, łapało, żeby tutaj mi nic nie wypływało, dlatego na takich właśnie tutaj szerszych ramionczkach biustonosz. Takie wyższe gacie do tego, oczywiście. I chusta. Chust, znaczy to jest taka spódnica tu przewiązywana w panterkę. Ona jest taka prześwitująca. Czyli jako takie por-, pareo. I to jest tyle na chwilę obecną z moich zakupów. Dzisiaj jeszcze właśnie, jak mówię, jedziemy. Jakieś takie drobne rzeczy, bo tak jak mówię, większość rzeczy my właściwie mamy. Jeszcze z zeszłorocznej wycieczki, tak? Ale coś tam jeszcze, wiadomo, trzeba podokupować do walizki. Z kosmetyków jeszcze żadnego filtra nie kupiłam i chyba kupię w sprayu. Nie w kremie, tylko taki, wiecie, psikany jak dezodorant, po prostu spray dla dzieci. No. To widzimy się już później. My będziemy się, jest już właściwie dwunasta, także powinniśmy już wyjeżdżać.
I never really know what's going on. Look at me sometimes.
Wróciliśmy już do domu po zakupach. Później Wam pokażę, co kupiliśmy. Teraz taki szybki obiad i tak, chłopaki mają właśnie takie te nuggetsy w kształcie frytek z bagietką czosnkową i surówką marchewkową. Ja nam już właśnie wrzucam krewetki na patelnię z pieczonymi ziemniaczkami, też do tego marcheweczka, a później e, pokażę Wam e, zakupy. I taki obiadek na dziś, pieczone ziemniaczki, marcheweczka, krewetka i pieczywo czosnkowe. Dobra, przyszłam sobie tutaj do sypialni, żeby w spokoju Wam pokazać. Może jak już pokazywałam Wam Sinsay, to pójdę teraz dalej z Sinsayem. Ja już sobie nic nie kupiłam, chociaż powiem Wam, że jeszcze będę chciała podjechać yy, chyba właśnie do Sinsaya, do Pepco na pewno. W Sinsayu tylko taki. Ja kupiłam Aleksowi taki zwykły, taką zwykłą białą bawełnianą koszulkę z kołnierzykiem, ale to słuchajcie, na zakończenie roku oni mają mieć chłopcy takie właśnie polóweczki i do tego dżinsy. Także to, a resztę rzeczy to są, słuchajcie, rzeczy męskie, rzadko u mnie spotykane. Taki w ogóle okazało się, że wzięłam Adrianowi nie jego rozmiar, bo ja wzięłam czterdzieści trzy czterdzieści sześć. No ale dobra, taki pięciopak tych krótkich skarpetek do, do, yy, do mokasynów.
Dobra, rachunek i teraz tak. Koszulki. Jedna też taka po prostu biała, klasyczna na ramionczkach. Pod właśnie koszulę też rozpięte. No i koszule bardzo ładne były. W ogóle w Sinsayu jest bardzo dużo takich y, koszul męskich. Ja bym jeszcze Adrianowi kupiła po prostu klasyczną beżową. Tutaj jest tak, siedemdziesiąt złotych kosztowała ta, to jest M K, tylko że tutaj jest jakiś dobry materiał, tak właśnie len. To czuć, że tutaj jest len zmieszany z czymś. Adrian nosi M-ki. Jest siedemdziesiąt trzy wiskoza, dwadzieścia siedem len, stąd cena siedemdziesiąt złotych. Fajna taka z zielonym kolorkiem. Chłopaki mają też takie zielone komplety z koszulami. Także taka koszula. Druga taka koszula szaro-biała. Ta bardziej właśnie do tej koszulki, żeby nosić tak sobie w rozpiętej wersji i do na przykład białych, albo też do czarnych spodenek. Postaram się Wam te rzeczy z... To znaczy nie postaram się, tylko podlinkuję, bo ja je mam w aplikacji. Jak skanuje się aplikację, to macie zawsze zakupy zapisane. Także Wam podlinkuję. Tutaj taka na ramach zwykła, słuchajcie, za szesnaście złotych. Biała, tylko z takim wakacyjnym motywem. Tutaj kolejna też taka wakacyjna, myślę, że właśnie fajnie do takich białych spodenek yy, i właśnie też nawet mokasynów albo espadryli. Też by był, też fajnie będzie wyglądała. Adrian ma białe spodenki, dlatego tą koszulkę. Tutaj taką sobie, to Adrian sobie sam ogólnie wybrał taką. On w ogóle wybrał sobie sporo rzeczy sam, tylko że jak przyszedł i mi je pokazał, to wiecie. Hmm, hmm, hmm. I czterdzieści złotych takie. One też jakby trochę miały lnu w sobie, ale nie wiem, czy mają sto procent bawełna. Takie właśnie beżowe spodenki. To to są te męskie rzeczy z Sinsay. Action. Co dokupiłam w Action, to jest tak. Takie ręczniki plażowe i one są, słuchajcie, sto procent bawełniane. One są, nie dość, że bardzo ładnie wyglądają, to jeszcze są takie szybko schnące. Fajnie je można, ja je wezmę, dlatego, bo one też, zobaczcie, tak po zwinięciu w torbie prawie nie będą zajmowały miejsca i są, tak jak już wspomniałam, szybko schnące. Ja sobie wzięłam pomadkę z filtrem, trzydziestką. Nigdzie indziej nie spotkałam wcześniej pomadki z filtrem, a mi usta lubią się spiekać właśnie, ale myślę, że też jakby mi się gdzieś tu powieka, też bym mogła dać sobie yy, okulary do pływania, to są dla Alanka. No i tu są przysmaki jeszcze dla Bal-, Łach, mi się ukułam. Przysmaki dla Balbiny. No i teraz Rossman.
W Rossmannie dosyć sporo. Tu są takie y, duża paczka chusteczek z zamykanym, to weźmiemy sobie tam do hotelu, żeby mieć po prostu. Ja już wcześniej sobie kupiłam y, z tego Hawaiian Tropic. To jest taki przyspieszacz do opalania. Widziałam, że na niego jest przepiękna opalenizna. Także na pewno jak już po pierwszym takim, wiecie, styczności ze słońcem, może od trzeciego, czwartego dnia zacznę sobie to stosować. Kupiłam też sobie beta-karoten, żeby właśnie przygotować skórę. E, tutaj filtr pięćdziesiąt dla dzieci, ale myślę, że na początku też tego filtra będziemy używać. E, I to jest w sprayu, czyli super wygodne. Teraz dalej tak. Żel do ciała, w sumie miałam kupić coś małego. Żel do mycia dla dzieci i balsam do ciała też dla dzieci. Taki, żeby zabrać. A dla nas żel, do, żel pod prysznic, też z Ziai, bardzo ładnie pachnie w ogóle. Żel pod prysznic i też z Ziai to po opalaniu. W sensie no po prostu jako balsam do ciała, masło kakaowe, które pachnie wakacjami w ogóle. I ja jeszcze z takich mini produktów to sobie kupiłam tak, mały taki szampon, żeby nie brać całej butli, a będę tam myła głowę. Lakier do włosów, suchy szampon też z tych małych i olejek ten arganowy z BioElixira. Dobra, także to są nasze zakupy. Myślę, że już takie lekko kończące. Ja tylko to, co jeszcze w Sinsayu bym chciała, to jest taka pleciona torebka i może taka właśnie sukienka czarna siateczkowa. Także dziękuję, zapraszam, zostawcie koniecznie kciuka. Ja w ogóle w kolejnych filmach będzie temat jak gdyby wakacyjny. Ja muszę w przyszłym tygodniu zrobić sobie paznokcie tu, stopy, pazno-, w ogóle całe stopy, przygotować się na te wyjazdy. Także w kolejnych wszelkie odcinki dal-, dalsze na razie będą dotyczyły jeszcze wakacji. Słuchajcie, przychodzę, żeby dograć Wam jeszcze taką końcówkę moich zakupów, bo przyszły mi dwa zamówienia z Sheina. Pierwszy to jest kolejny kostium, kostium, y, kostium kąpielowy i jest przepiękny, ale niestety jest na mnie za duży tutaj. Miska jest duża, a jest naprawdę fajny i myślę, że bardzo ładnie trzymałby biust. Zobaczcie, taki piękny. Ale już niestety nie zdążę go wymienić. Ja ten odeślę i zastanowię się, czy chcę, żeby, czy wiecie, tak ogólnie, czy jest mi potrzebne tyle kostiumów. Przemyślę to. Czy zamówić mniejszy. No, bardzo ładny. Ja bardzo lubię takie kolorowe. Jeszcze fajne ma takie ramionczka. Także niestety kostium odsyłam.
Ja chyba mam tutaj X L D D, no i on ma naprawdę dużą miskę. Ja musiałabym miskę mieć z dwa rozmiary mniejszą. I jeszcze to, co z Sheina, słuchajcie, zamówiłam sobie. Tak w sumie jakoś ich nie przyglądałam się, tak po prostu wzięłam jakieś sobie okulary, żeby nie czarne, to one są takie panterkowe, szkło jest brązowe, ale nie wiem, czy mi się one też podobają. Chyba nie. Chyba nie pasuje mi taki krój. Ładne mają tutaj boki. Także takie okularki z Sheina. I co? Aha, i tutaj jeszcze taka bransoletka na nogę i naszyjnik. Znaczy to jest na nogę albo na rękę, już nie wiem sama. Taka typowa wakacyjna z gwiazdką. Dokupiłam też takie nowe pilniki do gratisów, na, do moich zamówień na Vinted tutaj. Także są nowe pilniki, jak będziecie zamawiały. No i teraz tak, jeszcze co dokupiłam, to tak, w Sinsay e, piżamkę jeszcze jedną dla Alexa. I ona, słuchajcie, była na promce i kosztowała tylko dwanaście złotych. I tą plakietkę taką do torby. I tutaj mamy już torbę wystawioną. I po prostu plakietkę z nazwą. Ona była za dwa złote w Sinsayu. I to tyle. Ja poszłam jakieś spodenki jeszcze sobie dokupić, ale nic mi się nie podobało. W Rossmanie kupiłam sobie taki kolorek z Neonaila. Właśnie do Frencha to jest taki ten róż. I ja mam French Pink Light. Taki subtelny, bardzo subtelny róż. Ja właśnie zaraz biorę się za paznokcie. I z tego Everybody róż. Ładny, taki przepiękny, koralowy. Bardzo żałuję, że wiem, że z tego były też bronzery i dziewczyny były zadowolone, ale mi się nie udało nigdzie znaleźć z tego właśnie bronzer. Także róż. I w Pepco kupiłam taką torbę. To jest torba, którą wezmę do walizki, żebyśmy tam mieli, jak będziemy chodzić właśnie na plażę, na spakowanie ręczników, jakichś napoi. Ona jest nawet w sumie taka bardziej na jedzenie, bo tu jest, zobaczcie, taka, że można też właśnie sobie tam schować jedzonko, jest zamykana na zamek. Także ogólnie przyda się nawet nam tutaj, tak jak my jeździmy na plażę, to bierzemy zawsze też jedzenie. Dla Alanka takie szare klapki. W ciemno je wzięłam, yy, dlatego musi on je przymierzyć, czy, czy to będzie na pewno na niego dobry rozmiar, bo wzięłam mu trzydzieści pięć, dlatego że po prostu poprzednie ma trzydzieści cztery. Pas na walizkę.
Nie wiem, czy z tego będę korzystała, ale wzięłam. To jest, wiecie, na telefon taki wodoodporny pokrowiec. Dajcie mi znać, jak to się Wam sprawdza, czy to rzeczywiście nic nie przepuszcza, bo wzięłam to, ale nie wiem, czy ja mam takie zaufanie do tych rzeczy, tak wiecie, o co chodzi, nie? Także dajcie mi znak. Ale no wzięłam, wrzuciłam i co tu jeszcze? A, i wzięłam koszulkę jeszcze dla Alanka jedną. Bo on chciał jedną jeszcze, żeby mu jakąś taką bardziej wakacyjną. I właśnie z takim printem bawełniana, bardzo fajna koszulka. No, także, także to tyle w tym haulu. Zostawcie koniecznie kciuka i komentarz.